Zgrabne nóżki ma żoneczka, zawsze uśmiechnięte usteczka. Nie sprzeciwia mi się, mówi kocham cię. Taka jest milusia, żonka Waldusia. Nigdy żonka męża nie zostawi, z kwitkiem go nie odprawi. Bo on jest facet fest dziś napalony, przytula się do swej zgrabniutkiej żony. Nie pójdzie on dziś w zaparte, kocha żonkę swą Martę. Zajebista stała się żoneczka ma, nie zmarnowałem się dzięki niej do cna. Staram się żoneczce sprostać, to co chce musi dostać. Należy się żonce mojej szacunek, bo to jest miłości pierwszy warunek. Bardzo kocham swoją żonkę Martę, pozdrawiam kobiety rozdarte. No i te pyskate, zrywajcie szatę, że my stajemy się bardzo zboczeni, a to wy jesteście wykolejeni. Staliśmy się zgrana para, niemiłosna ofiara. Opinia wasza nas dzisiaj obchodzi, skomentować kanał wam nie zaszkodzi. Odwagę teraz nabierzcie, na komentarz się zbierzcie.